Witamy serdecznie na bazie numer 3. Cieszymy się bardzo. Mamy zwierzaczki do oczyszczenia z chipów energetycznych. To nie są chipy, które posiada człowiek. Programy to są chipy energetyczne, to zadany ból zwierzętom w poprzednich istnieniach albo i tutaj, i przenoszą właśnie te energetyczne rzeczy, te duszyczki. Dobrze. Wszyscy są, widownia pełna, aż na zewnątrz rozrywają się, chcą się przyglądać, bardzo się cieszą, to są ich rodzinne dusze, bo to są zbiorowe dusze. Perys już oczekuje, oni cały czas tam pracują, cały czas na bieżąco. Moje gęsi się znowuż odzywają. <laughs> Cała rodzina w drodze, dobrze. Wszyscy się cieszą, jest huk na sali, bardzo głośno. I teraz zapraszamy do oczyszczenia. Pierwszy to jest koń. Imię ma Michael. Hasło dostałem nowe życie. I następna jest pies Lori i hasło słońce. Zapraszamy pierwszy konika. Tam się ustawia już zaraz na wielkość zwierzęcia ten stół kryształowy. Simone, przekazuj.
Okay, Paris hat gerade die Hand gehoben. Jetzt wird's gerade wirklich ruhig wieder.
Perys już podniósł ręce do góry. To jest znak, prosi o ciszę, skupia się na tym. I teraz jest koń Michael.
Okay. Mhm.
M-A-J
M A J
K-E-L.
K E L. Okay.
Michael.
Der Kristalltisch, der ist jetzt wirklich riesengroß, <laughs> im Gegensatz.
Bardzo wielki ten stół się rozciągnął na wielkość przystosowany zwierzęcia.
Und ja, die Hufen vom Pferd zeigen zu uns.
I leży na boku kopytami do Perysa. Skan już wyjechał spod stołu
Der Scan hat sich gerade in die eingestellt, wie er es braucht.
i już skan robi namiary.
So, und jetzt fängt es von vorne von der Nase an
Zaczyna i zaczyna skan przez mordkę.
zu durchleuchten. Okay.
Czekamy.
Jetzt sind wir in der Höhe vom Gehirn.
Teraz mózg przegląda.
Ja, in der Mitte, wo das Gehirn halt stoppt, der Scan, weil da ist so ein gelblich kleinerer Chip.
I zatrzymał się. Jest na czubku mózgu taka żółtawa energia.
Oder genau, die Energie. Und die macht Peres weg.
I Perys chusteczką ściąga.
Und die hat sich vor kurzem angeschaltet, sagt Peres, und die soll so eine innere Traurigkeit bei ihm auslösen.
I Perys mówi, że od niedawna ten program się tam włączył i u tego zwierzęcia stwarza smutek.
Okay, jetzt läuft der Scan weiter.
I skan poruszył się dalej.
Also praktisch den Nacken runter.
Już uszy przeglądnął, teraz jest na szyi.
Okay. Jetzt sind wir bei den Schultern, also bei den vorderen Hufen.
Są na przednich ramionach.
Es läuft da grad schon ein Stück zur Wirbelsäule. Also nach der Hufe, also da ist nichts an der Vorderhufe, deswegen läuft's weiter.
Na przednich nogach nie ma nic i teraz są na tułowiu.
Und jetzt sieht man halt, die inneren Organe kommen jetzt zum Vorschein.
I organy widać.
Also das Herz, da ist frei, die Lungen sind frei, ja, die Leber ist frei. Jetzt sind wir am Magen, der ist auch frei.
Na organach przegląda, nie ma nic.
Die Gedärme auch, also da ist alles frei.
Wszystko tutaj na jelitach, żołądek, wszystko jest, nie ma nic, na sercu nie ma, na płucach.
Jetzt kommt halt die Wirbelsäule praktisch zum Vorschein.
Teraz przegląd jest kręgosłupa układu kostnego.
Und also in der Mitte, da wo der Sattel normal drauf kommt, auf die Wirbelsäule, da ist auch so eine bläuliche Energie.
Taka niebieska, brudna energia jest na tym miejscu, gdzie nakładane są siodła.
Die ist also auch zwischen der Wirbel, diese Energie. Und
I ta energia między kręgami jest.
es haben jetzt die Helfer weggemacht, weil die halt
No i odkurzaczem pomocnicy ściągają tą energię, bo jest agresywna energia.
relativ groß und ja. Und die soll halt praktisch diese Bandscheiben zwischen der Wirbeln schädigen.
I niszczy właśnie ta energia między kręgami tą poduszeczki tam. Także boleści stwarza.
Okay, jetzt läuft das Scan halt zu der hinteren
I skan teraz poruszył się do zadka.
Hüfte. Und das sieht man jetzt, dass <clears throat> das ist die rechte Seite, auf Muskulatur, da liegt auch nochmal so grüne Energie.
Na zadku, na prawej stronie, na tej muskulaturze też jest energia,
Eine grüne.
zielona, taka brudna zielona energia.
Die ist aber gerade im Moment nicht aktiv.
Nie jest aktywny, Pery ściągnął z chusteczką.
Ist weggenommen. Jetzt läuft der Scan weiter zum Schweif.
I teraz są na tylnych nogach.
Ogon.
Nee, da ist nichts.
Nie ma nic.
So, gut. Der Scan fährt wieder innen rein, in den Kristalltisch.
I skan już wjechał pod stół.
Der Kristalltisch selber tut sich ein bisschen hoch, dass das Pferd sich auf die Kufe stehen kann.
I ten stół się przewraca razem z tym koniem, że on staje na kopytach.
Und jetzt läuft Peris mit dem Pferd zum Kristall.
I prowadzi Perys tego konika do kryształu, żeby się naładował energią, wspaniałą energią.
Ja, jetzt steht das Pferd halt neben dem Kristall und jetzt ist die Energie wie so, kommt vom Kristall raus und sieht wie so ein Zelt aus über das Pferd rüber.
Stoi koło kryształu. I ta energia jak namiot tego konia okrywa.
Und die Farben, das ist rot, blau und grün.
Czerwona, niebieska i zielona. To jest kolor tej energii.
In dem Moment ist hier schon, die Basis ist furchtbar laut, die freuen sich alle.
I teraz cała widownia huczy, wiwatują uwolnienia z programu.
Ja. Jetzt kommt grad von der Ecke her wieder Tommy.
Cieszą się wszyscy. I Tomi już wychodzi, ten co odprowadza do portalu.
Jetzt hört's grad auf, die Energie.
I już jest naładowany energią i Tomi podszedł i już prowadzi konia do portalu.
Und jetzt geht Tommy mit dem Pferdchen zum Portal.
Wszyscy się cieszą, wiwatują. On dziękuje się telepatycznie u wszystkich.
Ja, das war wieder alles telepathisch schon wieder mit Gedanken.
Wszystko, no, i tam do widowni też coś tam przekazuje. Wielką radość ma w sobie.
Jetzt ist zurück.
I już jest w portalu, zniknął. Dobrze połączył się z ciałem fizycznym. Cieszymy się. Ja do kamery, moment. Okay. Cezary. Teraz zapraszamy do oczyszczenia piesek Lori.
Gut, Paris hat wieder die Hand gehoben, jetzt ist ruhig, jetzt.
I już podniósł Perys ręce do góry. Sala, cała widownia, cisza panuje. I teraz Lori.
Okay.
L-O-R-I.
L-O-R-I, okay.
R-I.
Das Scan ist jetzt, also der Kristall bleibt gleich wieder.
Już stół już się, już, aber da von Ekran
Ja, der Ekran, der ist orange.
tak jak przy koniu pomarańczowy ekran się pokazał, chyba nie powiedziałam teraz też, znaczy się, że są ciepłe energetyczne.
Der Scan ist rüber, hat sich eingestellt.
Już stół się już jest taki na wielkość tego pieska się kryształ zrobił, już jest.
Jetzt fängt es wieder an, das Schnäuzchen vorne an der, genau.
I leży na boku i teraz zaczyna skan już, przejeżdża przez pyszczek.
Und zwar stoppt es schon am Mund, am Zahnfleisch ist eine gelbliche Energie.
Już i zatrzymał się już na szczękach skan.
Na buzi.
Und die sagt Perez, die ist so, dass sie immer wieder Impulse abgibt, diese Energie. Und dann gelbe.
Weź energię dalej. Żółta energia jest i mówi Perez, że impulsy oddaje.
Und die sollen dann immer wieder halt die Zahnfleisch schwächen.
Mówi, że mu tam na dziąsła ma wpływ. Że mu takie robi stany zapalne dziąseł.
Das ist jetzt weggenommen, Perez hat es weggenommen.
Ściągnięte chusteczką.
Jetzt läuft es weiter.
I skan poruszył się dalej.
Okay, jetzt sind wir am Gehirn oben, also die Augen sind auch frei, jetzt ist halt das Gehirn.
Na oczach nie ma nic. Teraz są na główce.
Und da ist so wirklich ein ja, so ein brauner ja, Energie.
Zastopował skan na mózgu. Brązowa energia jest.
Und die ist aktiv und die müssen die Helfer wegmachen.
Aktywny. I pomocnicy ściągają odkurzaczem, agresywna energia.
Ja, die soll halt die Funktion vom Gehirn unterdrücken.
I robi niedorozwój funkcji mózgu, tworzy ta energia.
Also, <clears throat> okay. Jetzt läuft's halt weiter.
Ściągnięte. I poruszył się skan dalej.
Die Öhrchen sind frei.
Na uszkach nie ma nic, są na karku.
Der Nacken, der ist auch frei.
Nie ma nic.
Jetzt kommen wir zu der Schulter- und Vorderpfötchen.
Ramionka i łapki przednie.
Da ist nichts.
Nie ma nic.
So, jetzt läuft es gern weiter. Jetzt sieht man halt die inneren Organe.
Organy teraz są widoczne. Przegląd organów.
Okay, Herz, da ist so eine kleine weißliche Energie.
Mała taka brudna, biała energia jest na serduszku.
Die ist aber nicht aktiv.
Nie jest aktywna.
Die hat Perez selber weggenommen vorne.
Pery ściągnął chusteczką.
Die Lunge ist frei, die Leber ist frei, der Magen ist frei, die Gedärme sind frei.
Na płuckach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic. Na żołądku też nie ma nic. Jelita
Okay, jetzt gut.
nie ma. Nie ma nic na organach.
Jetzt sieht man halt die Wirbelsäule.
I teraz kręgosłup przeglądany.
An der Wirbelsäule selber ist nichts, aber jetzt kommt halt die Muskulatur am Rücken zum Vorschein und da ist wiederum eine grünliche Energie.
Nie ma nic. Zielona energia na muskule jest na żebrach.
Die soll halt verursachen, dass sich diese Muskeln am Oberkörper verspannen.
Aktywny.
Ja, die ist aktiv.
I aktywna ta energia mówi, że mu jakby tworzy boleści muskułów na całych plecach. Ściąga mu te muskuły, jakby skurcze tworzy. O.
Das haben jetzt auch die Helfer weggemacht.
I pomocnicy ściągnęli tą energię odkurzaczem.
Gut, jetzt geht's weiter zu der Hüfte
Teraz są na
und die Hinterpfoten.
tylnych łapkach.
Aber da ist nichts.
Nie ma nic na ogonku teraz.
Jetzt kommt noch der Schwanz.
Nee, da ist auch nichts.
Też nie ma nic.
So, der Scan fährt wieder rein.
I skan już pod stół wjechał.
Oh, das Hundle sitzt schon da mit dem Pfötchen und schwänzelt Paris an.
Usiadł sobie i cieszy się, aż się trzęsie, taką radość ma, tak ogon mu lata.
<laughs> Paris nimmt's auf die Arme und geht jetzt zum Kristall.
I Perys go wziął na ręce i niesie do kryształu.
Setzt ihn am Kristall ab.
I siedzi już sobie na krysztale
Ja, und jetzt kommt halt Energie und die ist also gelb und rot und grün.
i energia otacza tego pieska. Żółta, czerwona, zielona, takie odcienie ma ta energia.
Ja. Die Basis ist gerade auch schon wieder ganz laut und freudig, alle freuen sich.
I już jest znowuż wrzask radości, cała widownia aż huczy, się bardzo cieszą.
Ja.
Następny przyjaciel ich jest uwolniony z programów, z cierpienia.
Ja. Jetzt kommt Tommy.
I już Tommy już podchodzi za chwilę.
Oh, das Hundchen schwänzelt, rennt um Tommy so rum.
Już, ale się cieszy, już odszedł od kryształu, biega dookoła Tommy.
<laughs> Setzt sich jetzt gerade noch mal kurz vor Paris hin und guckt ihn in die Augen.
Cieszy się i jeszcze podleciał do Perysa, przed nim usiadł, patrzy na niego i tak kontakt oczny, oczami kontakt bardzo i rozmawia z Perysem.
Also man merkt einfach die Freude und die Dankbarkeit, ja.
I radość, i ogon, cały czas ogonek lata. Tak się cieszy.
Und jetzt hat einmal Tommy so gekläfft und jetzt steht's auf und läuft ihm <laughs> nach.
I Tommy dał znak, że już jest czas powrotu do portalu.
Und jetzt ist gerade zum Portal und er schützt.
I już odprowadził pieska i zniknął, połączył się z ciałkiem fizycznym. Bardzo się cieszymy. Dziękujemy opiekunom zwierząt, dbacie o nich i wielka radość jest tam na bazie i macie duże plusy. Pamiętajcie o tym <laughs> opiekunowi. Dobrze, kochani, mamy jeszcze grupkę zwierzaków. Za chwilę bierzemy ich na bazie. Na ten moment. Namaste.